Drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj powiem Wam, jak założyć małą hodowlę drobiu. No i trochę porozmawiamy, opowiem Wam o kurczaczkach, o kurkach, także zapraszam do oglądania. Zobaczcie, właśnie mamy moment, kiedy kurczaczki sobie jedzą. U nas kurczaki już mają parę dni, niedługo będę dokumentował, będę Wam przedstawiał dokładnie, jak to wygląda, czym karmić kurczaki, jak się zajmować właśnie kurczaczkami. Natomiast dzisiaj powiem Wam, jak założyć taką hodowlę drobiu. Oczywiście, jeżeli planujecie teraz taką hodowlę drobiu zakładać, to jest właśnie ten moment, ewentualnie właśnie sezon jesienny. Natomiast zimą nie polecam, tak jak już wspominałem wielokrotnie, ze względu na to, że zimą niestety, moi drodzy, ale nie mamy warunków raczej, żeby kurki utrzymywać. No i wtedy jest duża szansa na to, że nam się rozchorują, że w ogóle nam padną. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby starać się kupować kurki latem, może jesienią, wiosną, po to, żeby zimą już były dorosłe, żeby przyzwyczaiły się do warunków. Oczywiście pierwszym punktem jest zakup drobiu i dzisiaj jemu nie będę poświęcał za dużo czasu, natomiast odsyłam wszystkich, którzy nie wiedzą, jak wybierać kury, na co zwracać uwagę, żeby nie dać się oszukać i nie kupić kurki starej albo kurki chorej, do moich odcinków, gdzie mówię dokładnie, jak wybierać kury. Natomiast drugim punktem jest już odchowanie tych kur i dzisiaj właśnie o tym porozmawiamy. Moi drodzy, jeżeli chcecie hodować kury, to tak naprawdę na własne potrzeby na ten moment nie ma potrzeby rejestracji tego drobiu. Oczywiście bardzo ważne jest to, żebyście przede wszystkim, jeżeli zaczynacie taką hodowlę, zaznajomili się trochę z tym i wiedzieli, od czego zacząć, ponieważ generalnie sama hodowla w sobie nie jest trudna, ale warto znać takie podstawowe zagadnienia, warto znać zachowania drobiu, takie podstawy, na czym się skupiać, na co zwracać uwagę przy hodowli. To są rzeczy, o których każdy z nas jako hodowca powinien pamiętać. Drugim albo i nawet trzecim punktem już, do którego przejdziemy, to jest odchowanie tych kur, czyli zajmowanie się nimi i zapewnienie im właśnie tych odpowiednich warunków. I teraz może pokrótce. Po pierwsze, oczywiście musimy mieć karmidło i poidło. Karmidło i poidło nie musi być jakieś profesjonalne, wystarczy, że wykonamy je albo w ogóle weźmiemy jakieś naczynia z domu, które posłużą za jakąś miskę, kawałek talerzyka, po to, żeby można było wysypać pokarm albo nalać wody dla drobiu. Pamiętajcie o tym, żeby pokarm, na który się zdecydujecie, był oczywiście świeży. Pamiętajcie, żeby ten pokarm głównie składał się ze zbóż i z warzyw. Oczywiście możemy podawać zielonkę. Ważne jest to, żeby kury miały jakiekolwiek zadaszenie idąc spać. Istotne jest to, że w momencie, kiedy kurki trzymamy w kurniku, najlepiej, żeby ten kurnik był w miarę możliwości ocieplony, żeby było tam małe okienko, żeby było miejsce na grzędę. Grzęda najlepiej, żeby była drewniana, ze względu na to, że to najlepszy materiał dla drobiu. Tak samo jeżeli chodzi o gniazda. Jeżeli macie 5 kurek, to jedno gniazdo spokojnie wystarczy dla tych kur. Można je zrobić ze skrzynki, można zastosować jakieś inne materiały. Generalnie, słuchajcie, jeżeli chodzi o koszty, są one znikome.
Kosztem jest na pewno zakup kur, gdzie tutaj za kurkę zapłacimy około 40 zł za sztukę. No i oczywiście pokarm. Koszty stałe w postaci ogrzewania czy oświetlenia to już we własnym zakresie. Latem kurkom nie musimy doświetlać, natomiast jeżeli oglądaliście moje filmy, to wiecie, że żeby kury się dobrze niosły i odpowiednio funkcjonowały, potrzebują te 14-15 godzin dnia świetlnego, no i wtedy zimą bez tego oświetlenia się nie obędzie. Jeżeli nie będziemy mieli oświetlenia, po prostu nie będziemy mieli jajek. Bardzo ważna rzecz, kolejna dotycząca, pytaliście mnie o hodowlę drobiu, jeżeli chodzi o kwestię wybiegu. No tutaj na wybiegu podstawą jest oczywiście odpowiednie ogrodzenie. Najlepiej, żeby ten wybieg był trawiasty, ale oczywiście jeżeli macie ziemię, też może być grunt, żeby tam nie było jakiegoś betonu. Chodzi o to, że kura jako ptak grzebiący potrzebuje miejsca do tego, żeby sobie pogrzebać, żeby sobie zrobić jakieś kąpiele piaskowe i żeby miała trochę miejsca do chodzenia. Nie ma dokładnego wyznacznika, ile metrów potrzebuje. Oczywiście tam książkowo mogę Wam podać, że na jedną kurę to jest 2 metry, ale generalnie nic takiego nie ma. Im więcej, tym lepiej, im więcej, tym później te kury po prostu Wam ten wybieg, jak ja to mówię, zaorają i tym później będzie na tym wybiegu mniej trawy. Dlatego ważne jest to, że jeżeli macie możliwość, to warto tym kurom zapewnić jak najwięcej tego wybiegu. Kolejna bardzo ważna rzecz to jest to, żeby zaznajomić się w miarę możliwości z chorobami u drobiu, takimi podstawowymi, żeby wiedzieć po prostu, jak odróżniać i co zrobić w momencie, kiedy kury nam chorują, żeby te kury po prostu odseparować, zapewnić odpowiednie warunki, zapewnić odpowiedni pokarm, obserwować. Jeżeli się nic nie poprawia, dzwonimy do weterynarza, jeżeli się poprawia, kury wracają do hodowli, te chore. I tak mniej więcej wygląda procedura z każdą chorobą u drobiu. Natomiast warto jest obejrzeć jakiś tam odcinek, czy nawet samemu coś poczytać, dowiedzieć się, żeby po prostu było nam łatwiej. Hodowla kur sama w sobie nie jest trudna, natomiast tak jak w przypadku innych zwierząt są podstawowe warunki, którymi należy się kierować. Zachowania u drobiu też warto jest znać. Kury karmimy 2 razy dziennie, możemy karmić raz dziennie, to jest oczywiście obowiązek. Wodę też fajnie jest wymieniać 2 razy dziennie, jeżeli mamy taką możliwość, a jeżeli nie, to raz dziennie też wystarczy. Kury wypuszczamy, słuchajcie, staramy się na wybieg na cały dzień, oczywiście z dostępem do kurnika, ważne, żeby ten kurnik był w miarę blisko, gdyby jakiś drapieżnik ewentualnie zaatakował, wtedy kurki chowają się do kurnika. Kurnik zadaszony, już mówiłem. Materiał tak naprawdę tutaj oczywiście najlepszy byłby beton, najlepsza by była cegła, ale jeżeli nie macie, może być również drewniany, przerobiony z jakiegoś pomieszczenia. Grunt, żeby, słuchajcie, był delikatny przewiew, szczególnie teraz latem, żeby nie było temperatury po 30 parę stopni.
Pamiętajcie, co też jest bardzo ważne, jak sobie wpiszecie, co wpływa na nieśność u drobiu, wyskoczą Wam filmy albo sobie sprawdzicie. Jeżeli chcecie mieć jajka, musicie chociaż trochę się do tych warunków stosować. Mówię to o odpowiedniej temperaturze, oświetleniu, no i oczywiście odpowiednim pokarmie i poziomie stresu. Jeżeli to zniwelujecie i w ogóle nie będziecie się do tego stosować, po prostu tych jajeczek będziecie mieli bardzo mało. Pamiętajcie, że kurki też od razu się nie niosą, mniej więcej zaczynają się nieść te ogólnoużytkowe około 22-23 tygodnia i musimy się uzbroić w cierpliwość, zanim one się przyzwyczają do warunków, musimy im je zapewnić. No i oczywiście po takim czasie już one powinny w tych 2-3 tygodniach się nam w hodowli nieść. Co też jest bardzo ważne, już powiedziałem o kurniku, powiedziałem o wybiegu. Jeżeli macie możliwość, oczywiście też kurki rano wypuszczamy, wieczorem do kurnika zamykamy. Pamiętajcie o tej grzędzie, o której już mówiłem. Tu nie musi być jakaś duża, profesjonalna, nawet możemy, słuchajcie, sami zrobić. Tutaj decyzja należy do nas. No i pokarm. Warto jest znaleźć miejsce, gdzie będziemy kupować, jeżeli nie mamy swoich warzyw czy owoców, jeżeli nie mamy swojego zboża, no to wtedy miejsce, od kogo będziemy kupować w większych ilościach, oczywiście będzie to taniej. Możemy kupować i paszę pełnoporcjową, ale wtedy jajko już nie będzie tak dobre jak w przypadku zwykłych warzyw. Także to takie podstawy, o których chciałem Wam powiedzieć. Gdybyście mieli do mnie jakieś pytania, coś by było niejasne, albo czegoś nie wiecie, o czymś nie powiedziałem. Ja już ten temat, słuchajcie, wałkowałem milion razy, natomiast dzisiaj też taki odcinek przypominajka dla Was. To oczywiście napiszcie w komentarzu pod filmem, ja się staram na wszystkie pytania odpowiadać, więc też postaram się Wam pomóc. Jeżeli zaczynacie, macie jakieś wątpliwości, to śmiało do mnie piszcie. Podsumowując, hodowla drobiu nie jest trudna, warto mieć jajeczka i kurki na własne potrzeby. Wtedy wiemy, słuchajcie, jak ta produkcja wygląda, wiemy przede wszystkim, co jemy, jest to smaczne i zdrowe. Odcinek nie był sponsorowany, też chcę od razu powiedzieć. Mówię Wam to tylko i wyłącznie czysto po prostu z doświadczenia, żeby Wam pomóc. Po to powstał ten kanał. Trzymajcie się, moi drodzy, do zobaczenia. Hej!